Halo?
No, witam, dzień dobry. Artur Głowacki się kłania. <clears throat> Mam dla pana ofertę, bo widziałem, że pan miał fajny samochód. Mam fajne alufelgi z oponami, może chciałby pan. Maciej się rozłączył? Nie wiem, redaktor ma może jakiś program, najprawdopodobniej tak.
Ihr gewünschter Gesprächspartner ist zurzeit nicht erreichbar. The person you are calling is not available. Ihr gewünschter Gesprächspartner ist zurzeit nicht erreichbar.
Mhm.
The person you are calling is not available.
Nie, no masakra, no.
Dzień dobry.
Jak tu się dodzwonić, jak on zapracowany?
Do sprzedania mam tym razem alufelgi do Renault, ale są
A taka dobra oferta. No właśnie. No właśnie. No właśnie.
kompatybilne z innymi markami. I co chciałem powiedzieć?
Mało programów w telewizji.
No, eleganckie, nowiusieńkie.
I tak to jest, no.
Koszt jednej felgi 115 euro.
Sztuka wypowiedzi. No, 115 euro koszt jednej felgi.
Opony są używane jeden sezon.
Maciej nie odbiera.
Były składowane.
Masakra.
Nie mają zadraśnięć. Rozmiar widoczny 205 na 55, rozmiar 17. Głęboki, ładny bieżnik. Także na pewno jeszcze kilka sezonów do zjeżdżenia. Jeżeli jest ktoś chętny, to
Wiedzą, że naszym premierem jest tchórz.
Naszym?
Bankster, który chce, żebyśmy żyli za miskę ryżu, żebyśmy nie mieli podmiotowości, pieniędzy i jemu to jest po prostu na rękę.
O.
Brak jego odpowiedzi mówi właśnie tyle. Co będzie dalej się działo? Za chwilę przedstawimy. I to przedstawi przewodniczący tego zgromadzenia, Czarek.
Ojejku, jejku. Narobiło się. A to nim Braun coś powie, to pierw samochody wpuszczają, no. O, witaj.
Poprawia.
Robi starannie.
Powoli. Należytym namaszczeniem.
Witaj, Korwin, jak się masz? A w uchu cię boli. Mnie też ucho boli, tylko z drugiej strony.
Proszę Państwa, tutaj pan Jarosław Kaczyński usiłuje nas wciągnąć w blok, który ma ponosić odpowiedzialność za to, co rząd i opozycja robią w sprawie COVID-u. Chcę przypomnieć, że działania rządu spowodowały śmierć około 100 tysięcy, są różne szacunki od 80 do 150 tysięcy nawet, śmierci nie z powodu COVID-u i również około 5-10 tysięcy więcej z powodu COVID-u w porównaniu z innymi krajami.
COVID-u już nie ma, jest Delta. Konfederacja Delta, bezpartyjny oddział. Nawet o tym już Braun się dowiedział, no. Braun? Brodę zgolić trochę. Już za długa broda jest.
I to jest efekt działania rządu, ale przypominamy, że opozycja chciałaby, żeby rząd zrobił jeszcze więcej, czyli żeby śmierci było jeszcze więcej.
Korwin też zgolił. A.
Także jedynie Konfederacja jest siłą, która chciałaby zachować racjonalnie, traktować COVID jak każdą inną chorobę i nie robić histerii, lockdownu, kwarantan i tym podobnych rzeczy.
Rząd nie płaci racjonalnie, bo to wszyscy obywatele płacą. Korwin, opanuj się. Nie no, masakra.
Ja poświęciłam swoje życie dla <laughs> dzieci właściwie, także nie wiem, dla mnie to piękny czas po prostu i tak wybrałam.
No.
To są wyzwania, to są obowiązki, to jest dużo cierpliwości, dużo czasu, no ale to jest jednak magia.
I tak trzymać. I tak trzymać. No. No.
Dla pytanych przez nas Polek macierzyństwo to piękny i niepowtarzalny czas.
Właśnie. No właśnie.
Dla Donalda Tuska to udręka.
Urodzenie dziecka, już nie mówiąc o dwójce, trójce czwórce, to jest
Udręka. Ach, nie zapowietrzaj się, Tusku. I, E, E, O, E.
w demograficznym wymiarze czasu.
Na pewno nie ja, to jest samo szczęście. Dzieci są szczęściem i powinno ich być dużo.